Witajcie, słuchajcie kochani, kilka słów na temat zbiórki, która jest założona dla strony Pomaganie przez Granie. Zapraszam Was serdecznie na stronę, do linku, do wpłat drobnych, chociaż mówię, 1 zł zawsze przybliży do celu, kochani. Zbiórka ma na celu pozyskanie środków, aby móc pomóc innym w zasadzie. Dlatego, że my z tych pieniążków promujemy, opłacamy i jest przez to większa szansa na pomoc, bo to dociera do większej ilości osób, co można naprawdę zobaczyć przy niektórych postach, przy niektórych zbiórkach. Więc no my nieraz dokładamy z własnej kieszeni, ale no to nie są wysokie sumy, wiadomo, no życie jest jakie jest, a żeby to miało lepszy efekt, to jest po prostu no trzeba to wypromować. Więc chcielibyśmy tutaj Was prosić do zapoznania się z linkiem. Tam jest wszystko szczegółowo opisane, na co są przeznaczone pieniążki. One nie idą do nas, tylko idą po prostu dla innych. Dla innych, aby ta pomoc szła szybciej i żeby była większa możliwość tej pomocy. Zapraszam Was serdecznie do linku i do wpłat, jeżeli chcecie nam pomóc. Wy pomożecie nam, my pomożemy innym. Kochani, życie mamy tylko jedno, a tych żyć do uratowania jest tysiące, tysiące, naprawdę, uwierzcie mi, uwierzcie. Więc bardzo Was proszę, jeżeli byście chcieli wesprzeć tutaj stronę, abyśmy my mogli wesprzeć innych, zapraszam Was serdecznie do wpłat drobnych cegiełek. Serdecznie Was pozdrawiam i zapraszam do nas na stronę.